Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie ponownie. I wcale nie z lepszej pogody. Owszem, były dwa pogodne dni, ale no, przyznam się szczerze, że już niewiele mam wam, mam wam do pokazania na tej wyspie, także spędziłem je w pokoju, oglądając YouTube, oglądając Netflix i tak dalej, i tak dalej. Nawet jeśli uda wam się dojść do sklepu, żeby zrobić, no niestety, konieczne zakupy, bo jeść się chce, to na pewno nie uda wam się wrócić. Dziś od rana było pochmurno, a więc próbowałem się wstrzelić w okienko pogodowe, takie, że przestało padać i trochę chmury zaszły. Doszedłem do sklepu, wyszedłem po zrobieniu zakupów, no i jest tak jak jest. Czekam, żeby to przeszło trochę, bo nie mam ochoty znów zmoknąć. Zobaczcie, tak to wygląda w praktyce. W tej chwili jest to samochód osobowy, ale wielokrotnie mijałem takie na poboczu. Jakieś tam małe traki, małe ciężaróweczki. Gościu się zatrzymuje. Poczeka, jak ja przejdę na przykład w tym przypadku, jak nic nie będzie jechało, a potem opróżnia swój bagażnik. I po wszystkim. Nie wiem, jak to wygląda u was, wracając do moich zakupów, ale Intermart wyruszył w nowy rok z nowymi cenami. Podejrzewam, że u was ta sytuacja wygląda dokładnie tak samo. No zobaczcie tylko, jaka ładna nazwa. Gdybym nie wszedł do środka i nie sprawdził, to naprawdę bym uwierzył. Dzień dobry, bo oczywiście nie przywitałem się z wami. Mamy kolejny słoneczny dzień na wyspie, a więc trzeba go należycie wykorzystać. Szczególnie w sytuacji, kiedy jest to jeden z moich ostatnich dni na tej wyspie.
I znalazłem miejsce, które nazywa się Balfour Garden. Także właśnie idziemy w stronę miasta, ale nie będziemy dochodzić do centrum, bo w centrum już byliśmy. Musiałem przerwać, bo powiało. Nie wiem, czy to było słyszalne, ale nie chciałem być ja niesłyszalny. Troszkę powiewa dzisiaj. Nie jest bardzo gorąco, no ale najważniejsze, że nie pada. Tak więc, jak wspomniałem, zanim dojdziemy do centrum miasta, to skręcimy w lewo, żeby znaleźć ten ogród. Idziemy się spotkać z naturą dla odmiany. Ze zdjęć wygląda ciekawie. A co zastaniemy? Nie będę nic obiecywał. Jak zajdziemy na miejsce, to wam pokażę jak zawsze. Do Balfour ogrodu z mojego miejsca zamieszkania mam cztery kilometry i wcale mnie nie przeraża ten dystans. Bardziej boję się tego, co tam zastanę i czy warto było iść cztery kilometry, żeby zobaczyć to miejsce. Bo jak wiecie, do tej pory to jedynie Mahebourg zrobiło na mnie wrażenie. W sumie ładnie tam z perspektywy czasu, muszę powiedzieć. Bo i to muzeum, i waterfront jest też, czyli wybrzeże w mieście Grand Port jest też ładny, trochę śmierdzący, trochę zanieczyszczony, ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, że cała wyspa jest zaśmiecona dokładnie. Już skręciliśmy w ulicę, w którą miałem skręcić, ale żeby się upewnić, zapytałem takiej pary ludzi. Ajajaj, drzwi się zamknęły. A chciałem wam pokazać, bo piękna rezydencja tutaj jest. Przepiękna. Hello, bonjour. No, drzwi się zamknęły. No i jakiś pan tam mi powiedział, że nie, nie wolno fotografować tego budynku. Ale no, jest to własność prywatna. Jest to najładniejszy budynek, jaki widziałem na Mauritius. Szkoda, że nie udało mi się skorzystać z otwartej bramy i pokazać wam. Może jak będę wracał, miejmy nadzieję. No a wracając do drogi, w którą skręciłem, to Tak więc chwilę po tym, jak upewniłem się, że to jest właściwa droga, idę sobie, idę, a tu nagle zatrzymuje się samochód koło mnie i okazuje się, że właśnie ci ludzie, których zapytałem o drogę, zatrzymali się, czy mnie nie podwieźć. No ale jak widzicie, wolałem sobie iść. Zobaczcie, jak mieszkańcy wyspy chronią swoje płody rolne, bo to są dwa drzewa owocowe. Jest ogromna siatka na nich. No widzicie, tu mamy kolejną siatkę. Ona chroni te owoce przed nietoperzami w nocy. No i doszliśmy. Właśnie wchodzimy do parku. Tu możecie zobaczyć, jak on się nazywa. Tu jest budka ochroniarza, ale nikogo nie ma w środku. Tak więc możemy napierać do przodu. Nie wiem, w którą stronę iść. O, zacznijmy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Już zobaczyłem ogromny napis, żeby nie karmić zwierząt. A więc ciekawy jestem, jakie my tu zwierzęta znajdziemy. Tutaj jak na razie widzę ludzi, którzy pilnują ubikacji. Bonjour. Jak na razie wygląda to na zwykły park. I nic szczególnego jeszcze tutaj nie widzę. Ale po czterokilometrowej przechadzce fajnie jest tutaj się chwilę zrelaksować, zanim będziemy wracać. Tu jest jakaś piaskownica. Właśnie przed chwilą minąłem jakąś mamę z dzieckiem. No, wyłączę tą kamerę, bo to, co na razie mnie otacza, nie zasługuje na specjalne wyróżnienie.
Moi drodzy, o atrakcyjności tego parku niech świadczy zagęszczenie odwiedzających. Park jest praktycznie pusty. No owszem, spotkałem kilka osób, ale dosłownie kilka. Ludzi tu mało, ale komarów od groma. Jestem tu może dziesięć minut. I już mnie tak pocięło kilka, że głowa mała. Możecie mi wierzyć albo nie, ale zupełnie niechcący ich przyłapałem.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get.
O wiele ładniej niż cały ogród wygląda wąwóz, który jest obok. Naprawdę głęboki, zielony i pięknie się prezentuje. No niestety od wąwozu oddziela nas siatka zakończona drutem kolczastym, a więc nie, nie zejdziemy tam na dół. Ktokolwiek oglądał, zdaje się, że zrobiłem dwa epizody z Seszeli. To wie, że te Aldabra żółwie nie są mi dziwne. Widziałem ich mnóstwo na Seszelach. Tylko na tej małej wyspie, na której spędziłem wiele tygodni, La Digue, widziałem ich kilka. Możecie je spotkać praktycznie wszędzie na Seszelach. I to by było tyle na temat ogrodu Balfour. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś jesteśmy w stanie pójść i zobaczyć cokolwiek, ale nie wydaje mi się. Znów zbiera się na deszcz, a więc chyba wracamy. Już ten pierwszy dom wskazywał na bogactwo tej dzielnicy. Po nim widziałem jeszcze kilka ładnych, ale oczywiście nie takich jak ten pierwszy, przed którym brama mi się zamknęła i nie zdążyłem wam pokazać. Ale może to i lepiej, bo potem okazało się, że nie wolno było fotografować tego domu. I może by mnie policja ścignęła.
Niewątpliwie był to dom kogoś ważnego. Bo słuchajcie, skoro przy bramie stała budka, coś w rodzaju stróżówki i człowiek, który poinformował mnie właśnie, że nie, nie, nie mogę sfotografować tego domu, był tam, to jeśli ktoś tam jest w ciągu dnia, to podejrzewam, że na nocną zmianę też ktoś przychodzi. Ale nie dowiemy się, czyj to był dom. Zapytałem niedyskretnie, ale niestety nie dostałem odpowiedzi. Postanowiłem się dziś spakować, ponieważ jutro opuszczam Beau Bassin-rose Hill. Chcę się przyczaić bliżej lotniska, żeby już nie błądzić po wyspie, tylko nawet jeśli mi przyjdzie iść w przypadku strajku autobusów na przykład, to dojdę te kilka kilometrów. Tak więc domyślacie się prawdopodobnie, gdzie przyczaję się w oczekiwaniu na mój odlot. Słuchajcie, to jest ogrodzenie tego domu, o którym wam mówiłem. Ja dziękuję. I oczywiście kamery wszędzie. No trochę wam mogę pokazać. Normalnie pałac. No ten też raczej na biedny nie wygląda. Może kształtem nie jest zbyt ładny, ale, ale trochę powierzchni tam jest. Ten jest dosyć ciekawy. Podszedłem bliżej, bo myślałem, że to jaśmin. No i niestety zawiodłem się. Takie ładne białe kwiaty i wcale nie pachną. No, był to jeden z moich bardziej udanych spacerów po wyspie. Mam nadzieję, że wy również zrelaksowaliście się chwilę. No skoro już jestem w okolicy, to postanowiłem coś zjeść. Będzie to kurczak jak zawsze. <clears throat> Jakaś tam bułka z kurczakiem, frytki i coś do picia.
Przepraszam wszystkich, których zawiodłem, że nie zamówiłem żadnego biryani ani dolpuri, ale ja się boję tego jeść po prostu, słuchajcie. Ja naprawdę nie mogę sobie pozwolić na żadne zatrucie pokarmowe ani nic w tym stylu. Nie mam czasu chorować, nie mam czasu biegać po lekarzach i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie stragany z tym jedzeniem stoją w tej temperaturze, jaka jest, a więc trzydzieści stopni. Może na dzień dobry jest to świeże i nadające się do jedzenia. Potem prawdopodobnie to nadaje się do jedzenia tylko dla ludzi lokalnych. Natomiast przyjezdni nie są odpornieni na tego rodzaju atrakcje. Nigdy nie chorowałem w Egipcie, nigdy nie miałem żadnych dolegliwości. Jak wiecie, w tę podróż wybrałem się z tabletkami egipskimi Antinal, które nigdy mi się nie przydały, ale przydały się wielu. I wielu wyleczyłem po drodze z ciężkich, z ciężkich zatruć pokarmowych. Na dzień dzisiejszy już Antinal mi się skończył, a czymś lokalnym nie mam zamiaru się leczyć, ponieważ nie wiem, jak to jest skuteczne. Tak wygląda moje jedzonko i jeśli ktoś w tej chwili coś akurat je, to życzę mu smacznego. Zawsze zapominam wam powiedzieć, że Beau Bassin i Rose Hill to, było, to były kiedyś dwa osobne miasta. W pewnym momencie ktoś zdecydował, żeby je połączyć i stąd ta nazwa Beau Bassin-rose Hill. Nigdy nie pokazałem wam tej świątyni w nadziei, że kiedyś będzie otwarta i wejdziemy do środka. Ale niestety, dziś jest dzień, w którym wam muszę ją pokazać, gdyż już nie wejdziemy do środka. Jest ona znów zamknięta, a już tu nie będziemy.
No niestety, ten odcinek drogi przeszczy się ze mną już dwukrotnie. Dlatego idę sobie, ale nie pokazuję wam nic, bo, bo widzieliście ją już, nic tu ciekawego. Jest to droga prowadząca właśnie z Beau Bassin-rose Hill do Port Louis. No tak więc nie będę was zanudzał tym, co się dzieje, bo jedyne, co możecie zobaczyć, to samochody, których jeszcze tu nie widzieliśmy. I z tego właśnie powodu myślę, że czas zakończyć moją dzisiejszą relację. Ta świątynia jest również zawsze zamknięta. Jedynie co wam mogę pokazać, to jak to wszystko wygląda przez kraty. Dla mnie one wszystkie wyglądają podobnie. W związku z zaistniałą sytuacją nie sądzę, abym mógł wnieść cokolwiek nowego do mojej dzisiejszej relacji z Beau Bassin-rose Hill. Tak więc czas pożegnać się. Nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film. Spróbuję go dzisiaj posklejać, ale wspomniałem wam już, że mam kiepski internet, także nie wiem, kiedy do was trafi. Jeśli trafi do was jutro rano, to życzę przyjemnej niedzieli. Jeśli trafi w poniedziałek, to życzę przyjemnego tygodnia. Trzymajcie się w zdrowiu, szczęściu i słodyczy. Do zobaczenia. Do następnego, moi drodzy.
Na pewno poznajecie okolicę, którą jutro z dziką rozkoszą pożegnam. Jednak już dziś ze smutkiem możemy pożegnać tego biedaka w oddali. Dziś w nocy nie będzie spał pod moim balkonem, on już dziś wyprowadził się stąd. Całe sfory ich tu krążą, przegrywają z maurytyjskimi kierowcami. To już czwarty, odkąd zamieszkałem w tej okolicy, czyli średnio licząc jeden tygodniowo.